Limity dopuszczalnych prędkości na drogach są do podniesienia, jest to nieuniknione. Czy sobie to wyobrażacie teraz, czy nie? Naprawdę czasami jesteście tacy zapuszkowani w tych waszych przyzwyczajeniach. W całej Europie, nie tylko w Polsce. W Polsce i tak mamy ciut wyższe tak naprawdę ograniczenia na autostradach niż w innych krajach, nie tylko Europy, ale też Ameryki. No ale kiedyś pociągi jeździły dziewięćdziesiąt na godzinę, teraz jeżdżą trzysta pięćset. Kiedyś samochody nie dociągały do setki, teraz jeżdżą dwieście, będą jeździły trzysta, będą jeździły pięćset. Jest to nieuniknione, jest to proces, który będzie trwał. Będziemy zmieniać te przepisy. Przepisy zależą od nas, nie od kogoś. Nikt wam tych przepisów nie narzuca, tylko my dyktujemy te przepisy, jakie one mają być. I tyle. Zrozumcie to, że wszystko się rozwija i będzie się rozwijało. Tak samo limity prędkości będą podnoszone. Dzisiaj się możecie sadzić, że sto czterdzieści ktoś przekroczył o jeden na godzinę, a za pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat ktoś będzie jechał sto czterdzieści i to będzie karane za to, że nie jedzie trzysta. Tak będzie.